Ej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony adiice i witam was w kolejnym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team. O, zaczynamy, w dzisiejszym odcinku zaczynamy ligę ósmą. O, powoli, powoli się pniemy do przodu, zobaczymy, jak wygląda kondycja naszych kolegów. Tutaj nie bardzo, to wymienimy skład. Polecimy składem z Chikawi. Wszyscy chyba są ok, kondycja 99, kontrakty się kończą, trudno. Lecimy z meczem, nie ma czasu na obijanie się. Wow! Nie wiem, jak wam się podobają te odcinki, które cały czas staram się... A, nie, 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 wychodzimy, kolego. Tak, opuścić sesję, ponieważ masz tam opóźnienie. Nie wiem, jak wam się podobają te odcinki. Dawajcie jakiś większy odzew, łapki w górę, komentarze, cokolwiek. To naprawdę motywuje i informuje mnie na temat tego, czy chcecie, abym tak nagrywał w takiej formie, jak jest teraz, czy wolicie, nie wiem, na przykład same skróty najlepszych momentów. Nie wiem, dajcie mi jakiś odzew w komentarzach, naprawdę, to zachęcam was do komentowania. O, polski skład. Turbo. Widać, że Polak. Lewy skrzydłowy tylko taki z dupy. No ale reprezentacja Polski, no, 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 no. Tylko bez takich czołowych zawodników, że tak powiem. <laughs> Bez Lewandowskiego. <laughs> Piszczka. Nie, czy tam Piszczek był chyba. Ale zobaczymy. Dobra, ładnie tutaj zaczniemy, na spokojnie, jak to standardowo u mnie bywa. Pyk, pyk, pyk. Piękne rozegranie. I strzał. Ach! No i no za lekko, za lekko, za lekko Kazir, ale bardzo ładne rozpoczęcie meczu. Pokazujemy naszemu przeciwnikowi, że nie damy się, nie będziemy się z nim cackać. No ucieka tutaj z lewej strony, no dobra, dobra. Na spokojnie, chłopaki, na spokojnie. Grunt to spokój. Spokój i opanowanie. Bardzo ładnie. Verratti. Uuu, ładnie tutaj Polacy walczą. No panie sędzio, to nie był faul. Po prostu ciągnęliśmy się za koszulkę. To było takie przyjacielskie przytulenie się, no to takie gejowskie, przepraszam, bardziej homoseksualistowskie, dobra, nieważne. W tym momencie. I gol, tak, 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 proszę państwa. I to jest ten zawodnik, którego już poznaliście w poprzednich odcinkach. On wykorzystuje każdą sytuację. Tutaj malutki zwodzik, strzał po prostu już Szczęsny nie miał żadnych szans z tym strzałem. Po prostu Siła tej nogi, no. Wow, po prostu, co tu dużo mówić. Chikawi. <laughs> Zdecydowanie tak. No, jak widzimy, piękna powtórka, super cieszynka. No dobra, lecimy z kolegą. Nie ma opierdzielania się. No, walczymy, walczymy, walczymy tutaj. No, ciągnij Milika, ciągnij Milika. No, zobaczył mecz z Niemcami i już myśli, że... Hop. O, fuck, nie, nie, nie tak dokładnie. O, dobra. Kazir. O, Dobra, no spokojnie, uspokojcie grę. Dobra, tutaj trzeba jakoś ładnie rozegrać, chłopaki. Głupia strata, głupia strata, głupia strata, bardzo głupia strata. Dobra, jest. Ej, no panie sędzio, tam... No. Już myślałem, że dla niego będzie faul bez przesady. To by było jakieś przesada, co najmniej przesada. O, mój błąd, mój błąd. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck! Jest! Już było blisko, ale Alves stał. Stał Alves, pilnował swojego miejsca. Wiedział, gdzie ma być, gdzie ma walczyć. Dobra, na spokojnie, chłopaki, zostawcie to. No. Podaj mu tam ładnie do brameczki. Alves i Dieguś ładnie dośrodkowuje. Tak, Kazir, Kazir, Kazir. O fuck! Za mocno i źle skręciłem analogiem, ale no cóż, powinniśmy to zaraz nadrobić. Musimy pokazać naszemu przeciwnikowi, że my walczymy do końca, że 1-0 to nie jest to, na czym poprzestaniemy. O, on wywalczył tutaj piłkę. Lol, a byłem pewien, że to ja mam tą piłeczkę. No, widzę, że bardzo ciężki przeciwnik do pokonania. Jak w taki sposób traci piłkę, no to naprawdę coś musi być nie halo. Maxwell, Maxwell. Jest taka chyba kawa Maxwell. Jak dobrze pamiętam. No było coś takiego. Pamiętam właśnie reklamy. O, Maxwell, Maxwell. O, fuck, dobra. No spokojnie. Jakie opowiadanie kawałów, jakieś głupie żarty, psz, suchary. Suchary level expert. Insigne, Insigne. Insigne, Insigne, nie! Kurde! Faja! Nie ten przycisk. No, w ogóle nie ten przycisk nacisnąłem. Chciałem go lobnąć ładnie. I dlatego tak troszeczkę mocniej uderzyłem, bo tu miał być lob piękny, ale no cóż. No cóż, no nie wyszło, no nie wyszło.
Kazir. Kazir. Oj, Szczęsny wybronił. To jest jednak Szczęsny, no. To jest potęga Szczęsnego. Tu trzeba propsy dla niego, bo wybił zaraz spod poprzeczki. No. A byłby ładny gol. Nie, nie chcę, żeby Chikawi dośrodkował. Dlaczego mi Chikawi dośrodkowuje? To tak nie ma. Kazir ma dośrodkować, bo ma lepszą celność. O, polecimy tak, tak, tak. O, za mocno będzie. Walczymy o drugiego rożnego. O fuck, źle przyjąłem. Dobra, ale walczymy dalej. To ładne zatrzymanie z naszej strony. Okej, okej. Kazir. Źle byłem ustawiony do bramki. No to nie mogło wpaść po prostu. Bombarduję jego bramkę, ale tak troszeczkę niecelnie. Troszeczkę co najmniej troszeczkę niecelnie. No tutaj, a przepychanie, walka, walka o piłkę. No. Trzeba przyznać, Polacy są dobrymi zawodnikami. Inler. O. Zabrał mi tego po prostu piłkę, nie? Takich błędów nie wolno popełniać. No nie na tym poziomie grania, jaki ja chcę sobą prezentować. Tutaj Chikawi. Pięknie, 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 Chikawi! Ojejku, pięknie, super akcja. Tutaj zwodzik, tutaj jakiś bajerek, coś tamtego. I jeszcze uderzenie, no. Gdyby nieszczęsny, byśmy mieli w tym momencie 2-0. No, według mnie rożny. Tak, będzie rożny, no właśnie. O, za mocno będzie troszeczkę. Ale zobaczymy, jakbym przywalił tak z daleka. Ach, no niestety. Ale no warto było spróbować. Wziąłem spróbować jakimś obrońcą, strzałów może nie mają, ale zawsze może... A nuż może jakimś fartem by coś ładnego wpadło. Kto wie. No, tutaj coś tam próbuje. <laughs> Mój przeciw... A, jakie ładne ciągnięcie za koszulkę było, piękne. No po prostu to w FIFA 15 jest fajnie zrobione, to ciągnięcie za koszulki. Bardzo spoko. Rożny? Ej, serio? Ja ostatnio dotknąłem piłkę? Dałbym sobie obydwie rączki uciąć, że kurde, nie ja dotknąłem ostatni. No i teraz byłbym bez rączek. No, no cóż. Ej, no znowu? Widzę, że po nogach Rodrigueza. Spoko. Powiedzmy, że akceptuję to.
O fuck. Ale no, propsy dla kolegi. Brawo. Zdecydowanie brawo. Nie wiem, kto to strzelił, bo nie widzę po <laughs> nazwisku na koszulce, gdyż go nie ma. Ale no, brawo dla kolegi. Bardzo ładny strzał, trzeba przyznać. No. To mu wyszło, to mu wyszło. Tego się nie spodziewałem. No, bramkarz też się tego nie spodziewał, bo już obronił. Kosznik, Rafał Kosznik, no spoko. Spróbujemy Rodriguezem coś tutaj przejść. O. Ej, no panie sędzio, tam był faul. Kurde, za bardzo sobie wypuściłem piłkę. No cóż. Ale kurde, to mu dużo da. Da mu ta bramka wiatr w skrzydła. W końcu to są Polacy. Oni nagle zdobędą takie morale. Tuf. Dzięki tym moralom po prostu wygrają ten mecz. No coś, no overall skacze maksymalnie do przodu. Ach, Rodriguez! Rodriguez! Rodriguez. A było blisko. Jak na razie widzimy, że statystyki są po mojej stronie, no ale no niestety wynik meczu mówi sam za siebie, no, że mecz jest wyrównany. Chociażbym tego nie powiedział, że to jest wyrównany mecz. Chłopaki, atakujemy ładnie. No naciskamy, naciskamy, naciskamy. Wysoki pressing, wysoki pressing. Dobrze, no spokojnie. Nie wiem, po co on zwolnił z tym. To było co najmniej dziwne zachowanie. Dobra. Diego na spokojnie. Takie piłki to on przyjmował w przedszkolu, jakby w żłobku. Tutaj jakoś tam zwodzik. Coś tam cikał i próbował. No niestety sam na czterech obrońców. No to jest taki turecki... Boże, on jest chyba z Turcji. Albo z Tunezji, nie pamiętam. Chyba z Tunezji. No, Chikawi jest chyba z Tunezji. W szwajcarskiej lidze gra, to pamiętam. W tak jakby pierwszej szwajcarskiej lidze. O, tak to można ładnie nazwać. No spalony, spalony, zdecydowanie. Ale kurde, teraz mnie taką rozkminę złapałem. Czy on jest z Turcji, czy on jest z Tunezji? O fuck. Nie ten przycisk.
Szczęsny przytomnie. Ej, no tam był faul, panie sędzio. I to jest czerwona kartka, mi się wydaje, przynajmniej. Żółta tylko? Proszę cię, sędzio, no. Co to było? Biegnę do piłki, a ten mi robi wślizg, no, bez tego, o. No. To jest co najmniej czerwona kartka, bo to był atak na piłkarza. Powinno tak zadziałać. O kurde, tak. O. Jest piękny gol Kazir! Tak, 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 tak. O, czyżbym się nauczył wykonywać wolne? No jednak chyba mi wyszło. Idealnie obok muru. Idealnie, perfekcyjnie. Właśnie tak się zdziwiłem, że dziwnie tym murem wystawił się, tak za bardzo w lewo. W ogóle odsłonił mi linię strzału do bramki. No ale coś pięknego. A Szczęsny nie miał szans. No cóż, przykro mi. No nie wybroniłeś, no. To są wolne w wykonaniu Ice Teamu, no. O, panie sędzio, nie przesadzajmy, że to jest wolny. Bo to już jest przeginka. O, na spokojnie. O, podałeś tą piłkę do Diego, serio? O, tutaj. On jest chyba Diego Alves, no, jakoś tak. W ogóle nie znam swoich zawodników, jak tak może być, no? To jest ciekawe. Kazir! No jednak nie wyszło. Ach! Jakby tak przyjąć i uderzyć, ale nie z główki. Dlaczego z główki? Dlaczego to z główki zrobiłeś? Aj, no cóż. Spróbujmy Kazirem, bo Kazir ma mimo wszystko celne dośrodkowania. Za lekko to wziąłem. Dobra, na spokojnie, chłopaki, na spokojnie, na spokojnie, niech będzie out. Uspokoić grę. Piłeczka zaraz podejdzie.
Ladies and gentlemen, please visit the stadium shop after the game to see the new Ice Team strip.
Przepraszam, podejdzie, będzie podrzucona. No, walczymy główką, walczymy główką. Dobrze. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, chłopaki. Chopoczki, chopoczki, bardzo ładnie. Rozegrane, przytomne rozegranie. O!
O, Szczęsny wyłapał. Ale spalony, spalony jednak. Ale akcja była przednia, trzeba przyznać. No, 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 no. Zaczynam coś grać w tej grze. Ach, Cikawi tam dryblował coś tutaj tego, ale Szczęsny stoi na bramce, no, trzeba przyznać, no. Szczęsny jest świetnym bramkarzem. No, wolny w wykonaniu Cikałego, za mocny. Za bardzo do środka. Jakby tak troszeczkę odbić to w prawo, byłby naprawdę dobrze wykonany rożny. No, czekam na naszego przeciwnika. Co on w tym momencie robi? Zastanawia się chyba... O, poddam się. O, co tu będzie? <laughs> No, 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 no. O, dobra, wykonał. Wykonał jakiś tam wykop taki śmieszny. Na spokojnie odprowadźmy piłkę. Będą zmiany, tak? Już widzę.
Substitution.
Podchodzi ze zmianami.
Number 10.
Zobaczmy. O, Błaszczykowski, Sobota, Wszołek. Dlaczego oni wcześniej nie zostali wrzuceni? Lol, Błaszczykowski wchodzi, Sobota. Kurde, ja się dziwię, dlaczego oni nie wyszli w pierwszej jedenastce. Przecież to są dobrzy zawodnicy. Widzę, że kolega tutaj... No, Błaszczykowski, Błaszczykowski. Błaszczykowski, sam meczu nie wygrasz. Wygram, wygram. <laughs> No, Biedronka widzę, że sponsoruje tutaj ładnie. O, na spokojnie. 80 minuta. Ale to jest dziwne, że on ich w ogóle na początku nie wrzucił. I też dziwne rozegranie, ponieważ widzę, że kolega gra na takiej zasadzie, że trzymamy zawodników i ci, co są na ławce rezerwowych, to rzeczywiście mają wchodzić do meczu, a to nie jest na takiej zasadzie jak ja, że moja ławka rezerwowych wygląda, że to jest mój poprzedni skład. Ej, panie sędzio, spalony był. No. A, że na takiej zasadzie, że moja ławka rezerwowych to jest drugi skład, który w tym momencie ma odpocząć sobie po prostu, żeby nałapać kondycję. <laughs> Nie wydawać kasy na niepotrzebne karty treningu, nie? O fuck. Jak zaczęli grać. Co, spalony? Ej, serio? Takie rzeczy nawet dyktują. To jest przeginka, co najmniej przeginka. LOL? Przecież on dotknął chyba tam.
A, Chikawi. Pięknie, pięknie robisz z wody, naprawdę. Po prostu coś pięknego, co ty wykonujesz tam w polu karnym, jak to działa u ciebie. Ale no z tym strzałem, no jeszcze musisz dopracować. Trzeba poćwiczyć tobą troszeczkę jeszcze bardziej.
The official has indicated at least 5 minutes of added time.
O fuck. O. Dobrze. W tym odcinku nie mogę sobie pozwolić na to, żeby <laughs> stracić piłkę w 90 minucie. Tam był faul, panie sędzio. Tak, tak, koniec! 2-1. Super. Bardzo się cieszę.
Supporters provide their most.
Zarypiście dzisiaj chłopaki zagrali, no trzeba przyznać. Ale po wejściu Błaszczykowskiego soboty mecz stał się nagle robić bardzo ciężki i nerwowy, ale jakoś udało nam się to wygrać. Także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z FIFA 15 Ultimate Team. Ja się z wami żegnam, z tej strony był adiice. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, miłego wieczoru, popołudnia, czy kiedy to oglądacie.